Jeszcze nie. Ale piękny i przystojny ketchup gitarzysta. Po mojej lewej, waszej prawej stronie Czarek. Bąki go gryzą, ale on jest odporny na bąki. I nie tylko bąki. A teraz na 3-4 chcemy poznać wasze imiona. Uwaga! 3, 4! Szymon usłyszałem. Jest Szymon? Nie ma. Czyli nie słyszę. Jeszcze raz. Uwaga! 3, 4! Teraz słyszałem Patrycja. Gdzie jest Marcin? Jest z nami na scenie. <laughs> Ostatnie podejście, naprawdę. Czekam na to jedno bardzo ważne imię i właśnie następna piosenka, kolejna piosenka będzie dotyczyła tego imienia. I nie tylko tego imienia. Uwaga! Cicho bądź, no. No nie zdradzaj mnie, no. Po co się wychylasz? Uwaga! 3, 4! Jak ci złośni. No dobrze, czy jest z nami jedna Ola? Już nie będę prześcigał. Gdzie jest ta Ola? A czego ona jest nieśmiała? To Gośka była nieśmiała, a nie Ola. Dobra, od dzisiaj wolę tylko i wyłącznie zakręconą Pepsi Colę. Jedziemy. Dobrze, kto zna refren, mam nadzieję, że nam pomoże i razem z nami zaśpiewa. Kto kojarzy? Uwaga!
Od dzisiaj wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust.
No dobrze, ale żeby nie było smutno i żeby rozgonić chmury, skaczemy do góry! Ja wolę! Ole, wolę, dobrze! Ole, wolę!
Ole, wolę,
Ja wolę! Ole, wolę! Ole, wolę!
ole, wolę,
No i Magda.
Magda była pierwsza,
Czy jest z nami Magda?
Ale nieśmiała.
Naprawdę? Dobra.
Gośka na boku.
Gdzie jest Gośka?
Za dużo się miała.
Chłopki Gośka.
Anki już nawet.
Czy jest z nami Janka?
Dziś nie pamiętam.
Znów chłopi Janka.
A od jej wspomnień
Co robię?
Wciąż się wykręcam.
Pomóżcie!
Dlatego wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust. Choćbym się starał, to już nie mogę oderwać się od jej namiętnych ust. Dlatego wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust. Choćbym się starał, to już nie mogę oderwać się od jej namiętnych ust.
I razem! Ja wolę! Ole, wolę, śmiało, śmiało!
Ole, wolę, ole, wolę, u, u, u. Ja wolę, ole, wolę, ole, wolę, ole, wolę, u, u, u. No pięknie, no dobrze. Moi drodzy, sprawdzamy waszą odwagę tym razem. Unosimy rączki do góry ze mną. Wszystkie, wszystkie dłonie, kto się jeszcze odważy. Śpiewamy, klaszczemy.
Dlatego wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kto jeszcze zaśpiewał z nami? Magda.
Dlatego wolę zakręconą Olę. Ola ma fajny, ponętny biust.
No dobrze. Tego nie znacie. Tym razem coś zupełnie z innej beczki.
O! Całuj tylko mnie i tylko mnie. Całuj do białego dna. Całuj tylko mnie i tylko mnie. Całuj mnie najmocniej jak się da. Całuj tylko mnie.
I kolejny.
Kolejny wieczór, spotykamy się.
O! I nic tak nie kręci.
Nic tak nie kręci, jak rozpalone ciało twe.
I nigdzie nie uciekamy.
O, o, nie uciekaj. O, o, nie musisz nudzić się. O, o, dłużej nie czekaj. Całuj tylko mnie i tylko mnie. Całuj do białego dnia. O, całuj tylko mnie, tylko mnie. Całuj mnie najmocniej jak się da. Całuj tylko mnie, tylko mnie. Całuj do białego dnia. Całuj tylko mnie, tylko mnie. Całuj mnie najmocniej jak się da. Całuj tylko mnie.
Kolejna płyta do wygrania, ale teraz jest ważny tekst, bardzo ważny. Skaczemy w górę! W górę! W górę! Kto najwyżej wyskoczy, otrzymuje buteleczkę. Jak zwykle szantaż, ale to nic. No dobra, każdy wie, o co chodzi. Skaczemy do góry! W górę! W górę! W górę! W górę! W górę! W górę! Już chyba mam faworytkę. O tam właśnie. Tato pomaga. Pięknie! O! Tato, chodź do mnie. Jak masz na imię? Alina? Jak? Później ci powiem. O!
Całuj tylko mnie i tylko mnie. Całuj do białego dnia. Całuj tylko mnie i tylko mnie. Całuj mnie najmocniej jak się da. Całuj tylko mnie.